Promienniki podczerwieni stanowią serce sauny infrared i są tym samym najważniejszym elementem kabiny. Dlatego w SuperSauna korzystamy jedynie z dobrze sprawdzonych promienników Infraheat. Nasze ponad piętnastoletnie doświadczenie pokazuje, że promienniki Infraheat gwarantują głębokie wnikanie w ciało, pozwalając tym samym na bardziej efektywne niwelowanie bólu mięśni i stawów. Ponadto w SuperSauna jest możliwość łączenia różnych rodzajów promienników Infraheat w jednej kabinie. Takie łączenie pozwala nam dostosować każdą kabinę infrared do Twoich indywidualnych potrzeb. Zastosowanie trzech różnych promienników w jednej saunie zapewnia lepszy efekt terapeutyczny niż w przypadku użycia jedynie promienników full spectrum czy też zwykłych promienników podczerwieni. Infraheat Intense są obecnie najlepszymi promiennikami dostępnymi na rynku, służącymi do łagodzenia bólu mięśni i stawów. Promienniki te łączą w sobie efekt głębokiego wnikania, jak i wchłaniania fal podczerwonych w głąb ciała. Szczególną zaletą promienników Infraheat Carbon jest niewątpliwie to, że emitują one łagodne i przyjemne ciepło w kabinie infrared. W SuperSauna łączymy promienniki Infraheat Carbon razem z promiennikami Infraheat Intense, co pozwala nam stworzyć idealną równowagę ciepła. Promienniki Infraheat Carbon umieszczane są w bocznych ścianach naszej kabiny, co zapewnia przyjemne rozprzestrzenianie się ciepła w podczerwieni na całe ciało ze wszystkich jego stron. Jest jeszcze możliwość uzupełnienia kabiny o promienniki infrared Full Spectrum, który oprócz średnich i długich emituje także krótkie fale podczerwieni. Promiennik ten przeznaczony jest zwłaszcza do stosowania miejscowego na wrażliwe, najbardziej bolesne części ciała. Full Spectrum można dowolnie konfigurować, dlatego w SuperSauna każdy znajdzie rozwiązanie dopasowane do siebie i swoich indywidualnych potrzeb. Sumując, Full Spectrum jest idealnym dodatkiem do Twojej kabiny infrared.